Za nami rejonowe eliminacje dwudziestego dziewiątego Ogólnopolskiego Małego Konkursu Recytatorskiego. W konkursie zorganizowanym przez Miejsko-Gminny Dom Kultury w Końskich, który odbył się w tej placówce, wystartowało aż dwudziestu trzech recytatorów, którzy rywalizowali ze sobą w dwóch kategoriach wiekowych. Najlepsi awansowali do etapu wojewódzkiego.
Jest na mapie mała kropka. Ja tu mieszkam, tu mnie spotkasz. Jak ciekawie i wesoło w moim świecie naokoło. Na podwórku trzy kałuże położyły się przy murze. Trzepak bardzo dziś kaprysi, duży dywan na nim wisi.
Nieraz, gdy sobie w kątku usiądę, to myślę o tym, czym też ja będę. Trudno się zawsze trzymać mądrości, bo każdy człowiek kimś być musi. Więc może będę dzielnym ułanem lub w cichej wiosce skromnym plebanem. Może też inną pójdę kolejką. Będę malarzem jak nasz Matejko. A może sobie i to zdobędę, dla niebie ojców uprawiać będę. Lecz jakimkolwiek iść będę szlakiem, zawsze zostanę dobrym Polakiem.
Lecz co dziwne, moi drodzy, co wywoła wnet zdziwienie, że któregoś dnia na słupie dano takie ogłoszenie. Od dziś wszystko ma być w kropki. Postanawia zarząd miasta, czy to żłobek, czy przedszkole, czy też kamienica własna. Więc mieszkańcy jak w ukropie wszędzie kropki wnet malują, na ulicach, słupach, domach, dniem i nocą tak pracują. Więc gdy będziesz zwiedzał kraje i oglądał to i owo, zapamiętaj miasto w kropki, to na pewno Biedronkowo.
Nauczyciel nie pozwala niszczyć ławek i rozwalać, a nauka w naszej budzie idzie wszystkim jak po grudzie. Wolę raczej zjeść wątróbkę, niż z Polaka mieć klasówkę. To jest właśnie podstawówka. Często trafi mi się lówka.
Zabieram was jutro na wyprawę. Musicie się trochę usamodzielnić. To będzie niezapomniany biwak. Moja starsza siostra Wiola od razu wyszła z kuchni, trzaskając drzwiami. A młodsze bliźniaczki Ola i Jola zaczęły płakać. Tylko ja trzymałam jakoś fason.
Ale w końcu nie od dzisiaj wiadomo, że jestem w tej rodzinie najbardziej zrównoważona emocjonalnie. Chociaż nie mam lekko, bo jestem środkowa. A środkowy to wiadomo. Starszego musi słuchać, młodszemu ustąpić. Mówię wam, nigdy nie dajcie się wrobić w bycie środkowym dzieckiem.
Występy oceniało jury w składzie Hubert Guza z Wojewódzkiego Domu Kultury w Kielcach, Dariusz Kowalczyk, dyrektor Biblioteki Publicznej imienia Cezarego Chlebowskiego w Końskich oraz instruktor Miejsko-Gminnego Domu Kultury w Końskich Aleksander Kopański. Do eliminacji wojewódzkich jurorzy nominowali w kategorii klas zero trzy Barbarę Garlińską ze Szkoły Podstawowej w Stadnickiej Woli, którą opiekowała się Jolanta Krawiec, Franciszka Bąka z Zespołu Placówek Oświatowych w Stadnickiej Woli, jego opiekunką była Małgorzata Wiśniewska oraz Izabelę Tomasik z Prywatnej Szkoły Podstawowej w Końskich, którą opiekowała się Monika Ściegienna. W kategorii klas cztery osiem jurorzy do wojewódzkiego etapu konkursu nominowali Martynę Jabłońską ze Szkoły Podstawowej numer dwa w Końskich, którą opiekowała się Katarzyna Tymowska-Kowalska, Martę Marczyńską z Zespołu Placówek Oświatowych w Stadnickiej Woli, jej opiekunka to Justyna Maliborska oraz Ewę Kopeć z Prywatnej Szkoły Podstawowej w Końskich, nią opiekowała się Małgorzata Grzybowska. Konkurs w Wojewódzkim Domu Kultury w Kielcach odbędzie się dwudziestego siódmego maja. Już teraz za naszych trzymamy mocno kciuki.